Po długiej nocy nastał nowy dzień. Jesteśmy w Ufie. A dlaczego po długiej nocy? Dlatego, że pomiędzy Kazaniem a Ufą zmieniła się strefa czasowa aż o 2 godziny. GPS pokazywał, że dojedziemy tutaj na miejsce na pierwszą w nocy naszego polskiego czasu. Natomiast dojechaliśmy na godzinę czwartą. Wynika to z tego, że od Moskwy już ten czas zmieniliśmy o 3 godziny do przodu. Łącznie będziemy 5 godzin do przodu. Troszeczkę nas to zmęczyło, bo położyliśmy się o pierwszej naszego czasu, wstaliśmy o 8:30, tutaj już była 11:30. W nocy też przyjechaliśmy, był problem z miejscem, który wcześniej sobie oszacowałem na mapach Google, że mogę tutaj stanąć. Parking był zajęty przez scenę, rozstawiali jakąś scenę, jakiś festyn będzie. I stanęliśmy na remontowanym nadbrzeżu. Cisza, spokój. Praktycznie jesteśmy sami, tutaj jest jakiś hotel. Mieliśmy spać w tym miejscu, przybliżę wam, gdzie jest ten pomnik. Tam jest parking i punkt widokowy, ale właśnie tam nie udało się stanąć. No i gdzieś trzeba było improwizować, dlatego zjechałem tutaj i stanęliśmy w tym miejscu. Miejsce nie było zbyt korzystne, bo o tej godzinie 11:30 ich czasu przyszli panowie ze szlifierkami i zaczęli polerować ten beton. Można powiedzieć o panie, kto panu tak spier... No i betonujący robotnicy uniemożliwili nam się trochę wyspać. W tej chwili ruszamy stąd, żeby nie tracić więcej czasu i lecimy dalej. Swoją drogą to myślałem, że jak przeprowadzę się do kampera, to uniknę remontów sąsiadów i wiecznego borowania, jak człowiek się chce wyspać. A tu widzicie, nawet w trasie może was coś takiego spotkać. No ale tego nie można było przewidzieć. Czasami takie sytuacje się zdarzają. W tej chwili już jesteśmy prawie gotowi, a dokładnie pilot załogi Kampermaniaka już ostatnie przygotowania do trasy poczynia. Jedziemy teraz 4 godziny i za te 4 godziny planujemy dotrzeć na granicę Europy z Azją.
Idziemy na zakupy do Stokrotki w Ufie. Baszkryjska Stokrotka.
Mijamy góry Ural. Góry, które są geograficzną granicą między Europą a Azją. Do tej administracyjnej mamy jeszcze 183 km. I w końcu udało się zobaczyć góry Ural. Tyle o nich się uczyłem w podstawówce, w szkole średniej. A teraz mam okazję przez nie przejechać.
Ja myślałam, że będą wyższe. A to takie <laughs> Bieszczady. Przynajmniej w tej części, którą przejeżdżamy.
Tak w ogóle jak przygotowywałem trasę wyprawy nad Bajkał, to chciałem dokładnie ustalić, gdzie jest ta granica między Europą a Azją. I okazuje się, że są chyba z trzy opcje tego, jak ta granica biegnie. W zależności od tego, kto ją wyznaczał, wszędzie biegnie inaczej. My będziemy świętować przekroczenie granicy Europy z Azją wyznaczoną przez Rosjan. Zatrzymaliśmy się chwilę, bo się straszny korek zrobił tu na tych pagórkach. Odległości są ogromne między miastami, ale między miastami są też takie sklepy, gdzie się można zatrzymać, kupić sobie maskotki, kupić sobie szybkowary, można kupić też pontony, czy nawet basen. No jest wszystko. A nawet znajdziemy małe maszyny do destylowania alkoholu. Po coś około 4000 km mieliśmy pierwszą kontrolę policyjną. Zobaczył paszporty i tyle.
Wiedział, że się nie dogada. <laughs> Pytam się tylko, czy w dwie osoby podróżujemy.
Tak.
I prawo jazdy, tak?
Nie, prawo jazdy nawet nie chciał.
Nie chciał?
To ja tyle stałem w urzędzie, żeby wyrobić sobie prawo jazdy międzynarodowe.
On nawet nie chciał spojrzeć.
A on nawet nie chciał spojrzeć. Zapłaciłem za to jakieś 30 parę złotych. W kolejce się odstałem. Trzeba było się zdecydować prawo jazdy międzynarodowe z której konwencji. Czy genewskiej, czy nie pamiętam jeszcze jakiej. A on nawet nie chciał zobaczyć. Tylko paszporty, czy mamy wizy wbite i tyle. W końcu, po półtorej godziny jazdy w górach, w górę, w dół, 40 na godzinę, 110. Udało nam się dotrzeć.
Jesteśmy w Azji.
A dokładnie na granicy, gdzie stoi taki oto monument, obelisk.
Monument.
Myśleliśmy, że będzie troszeczkę bardziej widowiskowy.
Nikt na niego nie zwraca uwagi, tylko my.
Udało nam się wjechać na sam szczyt. Jest taka możliwość chyba dla tych, którzy tutaj to zdobywają.
Których to interesuje w ogóle.
A dla nas to jest historyczna chwila, ponieważ pierwszy raz jesteśmy na innym kontynencie, a w dodatku dojechaliśmy tutaj naszym groszkiem, więc nasze szczęście jest podwójne.
Że w ogóle dał radę.
<laughs> Daj, wróci i ten. Aldona zdewastowała już też ten monument i nakleiła naklejkę. Może ktoś tu jeszcze będzie i ona przetrwa zimę i się wlepi obok nas albo zrobi sobie zdjęcie. Ta granica i jej oznaczenie znajduje się przy ruchliwej drodze, na stacji, jakieś takie opuszczone zabudowania. No i obelisk. No ważne, że jest, że cokolwiek postawili. A żeby i każdy z was oglądających nas mógł mieć jakąś pamiątkę z tego miejsca, to tak jak pamiętacie, Aldona jeszcze na Litwie mówiła, że chcemy wyróżniać tych, którzy najczęściej pojawiają się w komentarzach, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, czy na Instagramie.
I mamy pierwszą nagrodę. Oczywiście jeszcze nie rozstrzygamy konkursu, bo to będzie jak skończymy serię. Ale mamy pierwszą nagrodę, a tych nagród będzie dużo. I pierwsza nagroda jest właśnie z tego miejsca, kupiona tutaj, w górach Ural, na granicy Azji i Europy. I to jest <laughs> niedźwiedź, który się pierze.
<laughs> Z napisem Ural.
Jest to magnes.
Nie wiem, czy kamyczki też są stąd, ale można sobie to powiesić i wspominać to miejsce symboliczne, a dla nas także historyczne, w taki właśnie oto sposób z myjącym się niedźwiedziem.
Schowaliśmy się do środka, bo jak to w górach jest chłodno już o tej porze.
Poza tym jest straszny ruch na trasie.
I nie było widać dobrze niedźwiedzia, więc pokazujemy go jeszcze raz. I to jest dobry moment, żeby powiedzieć, gdzie się już udało nam do tej pory dostać. Ta czarna linia to jest pasmo Uralu. Jesteśmy troszeczkę za nią w tym miejscu. A mamy dotrzeć aż tu nad Bajkał. Ta czarna flaga to jest Irkuck. Do Irkucka zostało nam ponad 3,5 tysiąca kilometrów. Przejechaliśmy już ponad 4 przez Moskwę. Pokazuje niezły wynik, jeden dzień, 20 godzin. Mamy to podzielone na jeszcze następne 5 etapów i za 5 dni, jak wszystko dobrze pójdzie, będziemy nad Bajkałem. Co, ruszamy dalej?
No, w trasę. Ile już jedziemy?
Dzisiaj? 4 godziny.
Nie dzisiaj, od początku. W trasie jesteśmy już tydzień i jeden dzień.
Jeszcze nie dojechali. No jesteśmy w połowie.
I jeszcze nie dojechaliśmy.
Ale w Moskwie mieliśmy chwilowe.
Nie, ale w Moskwie mieliśmy taki dłuższy odpoczynek. Troszeczkę byliśmy dłużej na Litwie niż myśleliśmy, że będziemy.
No.
Za krótko byliśmy w Kazaniu.